Ło ku... To już wygląda grubo. Także witam serdecznie na oglądaniu wspólnym Twoje pięć minut, odcinek trzeci. Znaczy Twoje pięć minut dwa, odcinek trzeci. Yeah, mega straszne. Pola już tutaj, widzisz ten wzrok? <laughs>
Będziemy straszyć naszych uczestników, a wygrywa ten, kto utrzyma emocje na wodzy i się nie...
Cześć widzowie, witam się dla was. Ej, czemu ona ma zawsze takie wielkie oczy, no nie?
Ona ma takie, ona ma takie oczy.
Ja co oglądam jakiegoś shota na TikToku czy coś, to ona jest taka...
No ona jest wystrzelona.
Ja musiałem przed chwilą trzymać lusterko przez piętnaście minut. Dobra, trzydzieści sekund, ale było to strasznie męczące i się pokłóciliśmy i teraz maluje się sama odwrócona.
Aha. Aha.
Uczestnicy pojechali na halę produkcyjną, by zacząć dzisiejszy dzień wyzwań.
Będziecie dzisiaj e, działać w pojedynkę. Każdy z was.
Uuu.
Tego dnia gość specjalny miał opóźniony lot i nie mógł dotrzeć na czas.
Dobra, o. Ej, zgadujemy, co to jest za gość. To jest Kacper Błoński? Nie, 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 nie. Kto to może być? Kto to może być? Przyleciał z Michu? Nie, myślę, że, że ktoś inny to mógł być. Sprawdźmy to w sumie. mister Beast? Ej, ej, bardzo lubię Micha, ale z drugiej strony ja byłem dalej niż Michu, więc... A, dobra, Michu robi lepsze wyniki niż ja teraz, w sumie to zapomniałem. To mój błąd, kur... Dobra, fajnie, Michu jest. Na przykład tą decyzję rozumiem.
Ale ja w ogóle pierwsze co, jak podjechałem...
Ej, to jest niemożliwe, że on jest, on jest w jury. A ja nie, a ja nie, co się dzieje? Dlaczego tak jest? A Loku będzie? Patrz, Michu jest w jury.
Mhm. Coś jest gościem?
Tak. Mnie nawet nie wzięli, a ja bym powiedział tak. Siemano, dzisiaj nau nauczę was wyrywania fajnych babeczek.
Wydaje mi się, że Michu, mimo to, że nie ma takich wysokich zasięgów jak osoby, z którymi wcześniej się widzieliśmy.
Co oni pierdolą? Przecież Michu ma dobre zasięgi. Ty, a wiecie, że on mi wysłał w ogóle filmik na Instagramie? Właśnie on, miałem wam go pokazać, patrzcie, mam go w... tu. Patrz, Łukasz Sałata, nie? Wysłał mi taki filmik. Specjalnie trzymałem to, żeby wam pokazać.
Od razu wam teraz powiem, że wypluwajcie, co czujecie. To jest właściwie, ta autentyczność jest najważniejsza.
No właśnie nie, jak chcecie wygrać taki program, znajdujecie sobie jedną osobę i mówicie tak: siema, kumplujemy się. I mówisz tak, wszyscy są spoko.
Teraz ktoś wam napisze chujowy film, ale za rok wam ktoś napisze kurde, ale robisz filmy, a jak wyglądały rok temu. Ktoś zrobi na was po prostu edita na TikToku, jak wyglądałeś dwa lata temu, jak wyglądasz teraz i za dwa lata sobie
No Michu tak samo na przykład wygląda jak dwa lata temu, czyli jak kozak.
Na naszych uczestników czeka mnóstwo strasznych wyzwań, na których każdemu mogą puścić nerwy.
Co to jest? Jo, jakaś kula z plasteliny, przemocnie to wygląda.
A ich zadaniem jest o tym na bieżąco opowiadać i nie dać się wystraszyć.
Zapraszamy na naszą salę tortur.
Co jest? To są e, projekty, które miały być na Ekipa to nosi i...
Może i dobrze, że nie weszły.
Nie?
To było wytłumaczenie, o co dzisiaj będzie chodziło tak naprawdę, czyli o to, żeby się nie wystraszyć.
Ja generalnie jestem przerażona.
Widać w chuj. Widać, jaka jesteś przerażona, Pola. Naprawdę, takie oczy aż ma.
Wystarczy, że ktoś klaśnie i ja już po prostu mrugam oczami. Boję się, że jakby ta konstrukcja nie jest w stanie tego wytrzymać.
Ja nie wiem, kurwa, czy moja głowa jest w stanie wytrzymać to, co ona pierdoli.
Ale jak mówicie, że macie duże odszkodowanie, ja bym w ciemno w to szedł, no.
No ale ja mogę umrzeć.
Easy money. Easy money.
Ona może umrzeć. Oni gadają w ogóle. Masz brata, który ma siedem lat i on chce, wiesz, jest atencyjny i gada jakieś głupoty. To z nimi tak samo jest trochę.
Luki.
O.
Ej, ale ja na sto procent się wzdrygnę, jakby nie ma opcji.
Nie ma opcji! Nie ma opcji, że się nie wzdrygnę!
Umrę to za was, nie? Macie to wygrać, kurde. Ten program cały zasrany.
E, jak ona mówi? Zasrany program? Mhm. To już wiemy, czemu jest wywalona. Co ona k***a robi? Cię pojebało Pola. Fakasy do widzów? Ale w ogóle patrz, co ona robi. Fakasy do nas, w ogóle się nic nie boi, a ona tam idzie i mówi tak. Ja chyba się zestram zaraz, to jest mega straszne, mega straszne. I kładzie się i nic.
Mam paru faworytów i na ten moment bardzo ciekawym charakterem dla mnie wydaje się Pola.
Nie no, Michu, Michu, a później wysyła mi TikToka i pisze X D, nie? A teraz takie rzeczy gadasz? Chłopie, nie wysyłaj do mnie TikToków.
To dlaczego uczestnicy nie reagują, a ja się trzęsę?
Nie wiem, czemu tak jest, ale spoko. Dobra, wypierdalasz z programu. Mówiono było, że masz się nie bać. A ty co robisz? Dobrze, wujek Łuki, ja to lubię, nie? On dalej gra takiego złego, nie? Widzisz, przestraszył i widzisz jego minę, jak jest dumny z siebie? Wypierdalaj z programu.
No.
Ja pierdolę. Ej, patrz, co Friz w ogóle robi. Najpierw mini Majka z procy wyrzucał, a teraz rzuca w swoich uczestników programu jakimiś, nie wiem, rzeczami. Taki to się potrafi ustawić w życiu.
My, kochani, mamy taki super pomysł.
Genialny generalnie.
Żeby
I to wykminiła właśnie Miśka.
Żeby po prostu też tu straszyć wszystkim wokół.
Wzajemnie, nawzajem.
No, no co? I mi się wydaje, że Oliwka to będzie naszym pierwszym celem, bo jest taka skupiona tam.
Dobra, to chodźmy, podejdziemy.
Let's go, dawajcie.
A widzisz, udało się! Mają mnie, mają mnie.
Dzień dobry, zapraszam.
Już. Siadaj. Tak? Ja od razu? Ja też to widziałem, a...
Ma w jednym rękawie swoją prawdziwą rękę, a w drugim ma wsadzoną sztuczną.
I on pewnie będzie myślał, że to jego. Ciekawe, czy jakoś będzie reagować na to.
To jest mindset, to tylko mindset.
Co, nie mogę ci się w oczy patrzeć?
Nie.
I co on tam notuje na przykład? Przestraszył się, odpada? Czy to nie o to w tym polega?
O zobacz! O tym mówiłem!
Ej, bo wiecie, że ja dostałem właśnie biurko od S P C Gear i wydaje mi się, że to jest moje biurko, które zostawiłem w Krakowie. Ja bym chciał odzyskać to biurko w sumie, ale ja już widzę, że młotkiem to ja nowe jednak.
Za moją... Ej, oni są... Ja się zaraz popłaczę, przysięgam.
Nie no, kurwa. Patrz tego ratownika, przecież on ma tak wyjebane. Wy nie widzicie, ale patrz tego ratownika. On ma tak wydupcone, on ma ręce w kieszeni. On tylko się na nie patrzy i mówi, co się kurwa dzieje, co tu się dzieje?
Jeszcze nie!
Boże, Kasia, jak te drzazgi i to wszystko z tego leci, to przecież wygląda, jakby miało się zaraz rozwalić.
Ej, tak szczerze, gdybym to nie był stream, nie? Gdyby to nie był stream i ja bym, yy, wiesz, ja lubię sobie coś takiego obejrzeć. Ale tak, to ja bym chyba z telefonem oglądał, po prostu, wiesz, coś się dzieje, telefonik mam odpalony, takie dymy.
No, serduchowali.
Co?
Ej, szczerze, w tym momencie, jak widzę, jak Friz rzuca taką piłką, to jakby Zyniakowi walnął lepa. Oj, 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 mogło być źle.
No tak, zobacz. Mogę złapać cię tutaj za kciuka. Mogę cię tutaj dotknąć. Ale co, co byś powiedział? Czy to jest podobne uczucie, jakby to była twoja ręka, czy nie?
Podobne, tak.
Ale to...
<laughs> No kurwa, no nie chcę tego mówić, nie chcę tego mówić, kurwa. Aj. <laughs>
O co chodzi, nie?
O tak, przecież to nie jest moja ręka, co ty odpierdalasz?
Niestety, ale niektórzy uczestnicy podczas swojego zadania zupełnie nic nie mówili.
Ja pierdolę, ty.
Dajcie znać może w komentarzach, e, co uważacie, która konkurencja waszym zdaniem jest najgroźniejsza.
Wszystkie kon... Dobra, mamy to.
No jak na razie najlepiej.
No Kostek jest kurwa mocny, nie? Kostek, Kostek jest mega mocny. Nie dość, że panienki przy nim chcą być, bo jest mega przystojny. To jeszcze ziomale chcą przy nim być, bo jest mega śmieszny. Są w sumie te dwie cechy Kostka, które ja bym chciał mieć. Ta, jeszcze z Disa się śmieje, jaki to jest mega szef, zadymiator, nie?
Uff, trochę, trochę serduszko zaczęło szybciej bić.
Jesteś osobą, która generalnie kreuje się, czy tam nawet jest w internecie taką dość odważną, no to nie możesz usiąść przed taką rzeczą i zacząć drzeć japę. Bo to będzie no mega nienaturalne, nie możemy być nienaturalni, bo widz odkryje i mówi: o kurde, ale udawana, ale
Ty, ale ona wie wszystko, co? Dzięki za foteczkę wczoraj. Ej, mam nadzieję, że ta foteczka nie była robiona po tym, jak wypiłem trzecie piwko już. Mówię tak, oj, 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 co tu się dzieje? Mam nadzieję, że jak yy, byłem ogarnięty.
LOL, ale content.
No stary, ja chyba zrąbałem troszkę.
Co on kurwa mógł źle zrobić? Co on kurwa źle mógł zrobić? A, faktycznie źle zrobił, dobra, faktycznie źle zrobił, no, widać.
Widzowie, mam się patrzeć centralnie w ten punkt, czyli tam, gdzie te gwoździe będą. Zobaczymy. Karol to kopnie.
Ten dobrze zrobił, ten dobrze zrobił. Śmieszek, a wy nie widzicie, patrz. Wujek Łukasz podmemia, nie? Spoko, bo to on tam po prostu stanął i jest jako obraz, spoko.
Wow! Nie, to było! To było! Aż mi serce zabiło normalnie.
Niezadowolony strasznie z was, w większości. Jeśli już tak bardzo chcesz tryhardować, żeby się, żeby się nie wystraszyć, to przynajmniej powiedz coś, skomentuj. Wiele z was nic nie zrobiło, jakby mieliście taki tunnel vision, dobra, byleby nic nie powiedzieć i nie zrobić reakcji.
Ej, <laughs> szefu przyszedł i powiedział tak: co wy odpierdalacie, ale chujowe gówno robicie, to nie jest show, do kamery gadać.
Widzowie, słuchajcie, teraz będę właśnie w tym brał udział. Tu są kolce, może mi się stać krzywda, no bo nie wiem, czy ta pleksa tutaj przez tego chuja jest dobrze zak- zaklejona, więc uwaga.
Ty, ale on jest dobry akurat, nie? W tym. On, patrz, on pokazuje, patrz, gość jest wkurwiony, on mówi o naturalności, a tu jest wkurwiony, a patrz, w sekundę jest taki, siemaneczko ziomeczki, patrz.
Trzeba powiedzieć, widzowie, słuchajcie, teraz będę właśnie w tym brał udział. Tu są kolce, może mi się stać krzywda, no bo nie wiem, czy ta pleksa tutaj przez tego chuja jest dobrze.
Ej, Friz jest aktorem.
Nagrywaj, nagrywaj, to jestem, jestem,
Ja pierdolę, tego się nikt nie spodziewał, że będą manekiny i ktoś się przebierze. Prankster? Chyba Marcin Dubiel tam będzie. Ej, nie zdziwiłbym się, gdyby tu w prankach był Marcin Dubiel. Albo Brzoza T V. What the F?
Dominik mister Polska Czajka. trzydziestotrzyletni raper i przedsiębiorca, który tworzy muzykę już ponad piętnaście lat. Jego hity szaleją na listach streamingowych, gdzie posiada grubo ponad półtora miliona słuchaczy. Dominik...
Yeah. Ty, kurwa, Michał Wiśniewski. Kozacko.
Tak późno, więc waszym zadaniem będzie dzisiaj e, nagrać TikToka do najnowszej e, piosenki Mistra Polski.
A nagroda dla e, osób, dwóch osób, którzy e, wybierzemy, jest, że ja pomogę tym osobom stworzyć piosenkę.
dwóch,
Wow. <laughs> On jest jak taki kurwa szef kuchni z Włoch. Po prostu przychodzi on, wiesz, ledwo mówi po polsku, tam ma korzenie polskie, ale wiesz, pomogę wam w zrobieniu piosenka. Wow!
Że lepiej będzie zrobić coś śmieszniejszego. Wydaje mi się, że po prostu sam taniec może być mało oryginalny i, wie, i wiele innych grup może to robić.
Ale na Coś śmiesznego nie pójdzie.
Jak nie pójdzie? Zawsze idzie, zawsze idzie. Wiesz, ja się
Ja nie wiem, jak już mam to komentować, co oni pierdolą. To jest jak, wiesz, ja miałem kiedyś taką grupę, szczerze mówiąc, i też nie wiedziałem, co mam robić.
Nie znam tych, dlatego pytam, nie?
No ciężko jest wam po prostu wytłumaczyć, jeżeli...
Mają inne myślenie tutaj naprawdę.
no, My mamy, my siedzimy na TikToku dużo i po prostu my, my się rozumiemy bez słów.
Ja generalnie uważam, nie, że y, to będzie strasznie basic, nie? Prostota jest dla głupców, asymetria to piękno idiotów. Mała siła przebicia moja i...
Wow, co on mówi, jakie mądre słowa, gościu.
Współpraca, dramat, nie? Trzy tiktokerki ego top. Ja nie mam świeżego spojrzenia, bo nie mogę mieć żadnego spojrzenia, bo nie korzystam z TikToka. A trzy ego top tiktokerki, każdy ma inne i nie mogą się dogadać. Dramat.
Ja pierdolę, co poleciał po nich! O kurwa, się odpalił! Ale Sigma szef, tak, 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 co jest kurwa? Poleciał po nich, raz, dwa, trzy, kurwa!
My się mega nie dogadujemy, nie wiem, czy to jest w ogóle sens, żebyśmy
Dobra, za długo, bo tracimy czas.
Właśnie, idź No to...
Robimy sobie dwójkę.
Ja pierdolę, ej, widzisz to? Ej, oni są w programie i mają się dogadywać, a oni się podzielili na grupy. Jaki jest sens? Przecież tu chodzi o siłę przyjaźni i współpracy. Takie jest założenie ekip na YouTubie.
Za późno chyba.
Ja pierdolę.
Ej, TikTok, nie wiem, ja nie pierwszy raz widzę w życiu tą aplikację, nie wiem, który guzik co robi. My to spier...
To co ty kurwa robisz w tym programie, debilu?
Nie, ja, ja mogę się, ja generalnie mogę odpadać.
Jest mi tak wstyd, Jezus Maria, to był mój najgorszy TikTok w życiu. Trochę upokorzenia, co nie? Nie wiem, dobija mnie to, ponieważ nienawidzę przegrywać.
Ej, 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 wiecie, on ma taki trochę głos i jest taki TikToker, nie? On mówi tak, Mordini! I, i coś później do kutasa nawiązuje. To jest on, nie? To jest on.
Weź, dobra, okej, możemy to zrobić po prostu już, już po twojemu.
Fajne.
No spoko, takie tiktokowe, nie? Nie można wszystkiego hejtować. To chodzi o... To w ogóle znaczy jaki, jaka, jaki po migowemu albo żółty. Wczoraj nauczyłem się tego na TikToku właśnie. Ej, ja patrzę na twarz Freeza, nie? I on jest taki zniesmaczony tym wszystkim. On jest po prostu zniesmaczony. Czas zasłania w złym miejscu dali, nie? Widzisz, bo oni jeszcze nie myślą o tym, że to będą streamerzy oglądali. mister Beast już tak robi. I cringerzy jeszcze. Patrzmy.
Fajne.
Dobra, to może nie, zostawmy.
Najwięcej mi się podoba.
Tak.
No to jest mistrzostwo świata, ale da się go obejrzeć tylko raz.
I to będzie Oliwier tak. I Poland.
Przygotowałem dwie takie demo.
Ej, ej, zajebiście, bo jeszcze Pola ma swoją piosenkę. Najlepiej.
E, mega chciałbym nagrać jakąkolwiek nutkę.
Jadę po mieście w nowej furze flex.
Jadę po mieście w nowej furze flex.
Piąteczka.
Mega, kurwa, mega nuta. Mam nadzieję, że nigdy jej nie usłyszę.
Pola i Oliwier nagrali również teledysk do swojej piosenki, a
Ja pierdolę. Dobra, siemanko, witam serdecznie na reakcji do piosenki Poli i Kostka. Aha, sprawdzajmy to gówno, czat, fire!
Wygląda on tak.
Jadę po mieście w nowej furze flex. Yeah. To, to jest ten, to jest ten. No i ogólnie jest tak, nie, że buja.
On mi, cała sala, c'est la vie, zróbcie hałas.
Ogólnie, jakbym miał tak z dwanaście lat, nie dwanaście, co ja gadam, jak miałem dwanaście lat, to ja słuchałem yy, Don Góralesco. To jakbym miał tak z dziewięć lat, osiem, bym powiedział, że to jest spoko, więc spoko. Mega. Ogólnie, wiecie jak to brzmi? Eee, jak, czekaj. <laughs> To jest ten sam case, kurwa, piosenki.
Bra! Julia Bełt! Bra! Mejna rap!
Yeah!
Zaczynałam w pionie, teraz jestem w poziomie. Każdy się pruje, a ja tu rapuję. Jesteśmy na tronie, gramy w hip-hopie! Hip-hopie! Mam ludzi w Katarze, w Kielcach w browarze!
Yeah!
Ło! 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 Zara! Zara! Zara mówi co innego. Nie jesteś już moim kolegą. Kolegą. Kolega ma Supreme, Gucci i Louis, ale mnie to nie rusza, bo ja tu góruję. Kocham te klipy, lecz mam już trochę widy. Co tu się dzieje i skąd to się bierze? Ja! Gucci, Louis, to czerwons ja!
Bardzo dziękujemy.
Tak, no to dla nas w ogóle możliwość.
Naprawdę za szansę i za taką możliwość, Jedna na milion, naprawdę.
Jedyna, jedyna w życiu. Tak.
Ja pierdolę, mi się wydaje, że oni się nie przestraszyli tego, tylko cichego po prostu.
Bo oni patrzą na mnie tym swoim okiem i mówią: toksyczna z ciebie szmata.
Ale wiesz,
LOL, co ona mówi? Ej, ona? Ona się nie pierdoli w tańcu. Za to szacun dla niej, nie? Ale z drugiej strony jest kurwa fałszywa w chuj.
Daj mi kurwa na...
Ej, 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 to mają dzieci oglądać. Dziewczynko, koleżanko, nie zapomniałaś się? Dlaczego ty tyle przeklinasz?
To, co ci wczoraj powiedziałem, wziąłaś sobie do serca i to widziałem, ale to znowu spowodowało, że byłaś jakaś taka mniej widoczna i to szczególnie zauważyli
Ja ją doskonale widzę.
yy, nasi goście. Michu to mówił, że tak mało cię było, nie? A my wiemy, że jakby to nie do końca jesteś taka cała ty. Gratulacje.
Dzięki, mega.
Mam pytanie do ciebie, Johnny.
Tak?
Kiedy się poddałeś?
To nie jest kwestia poddania, ja po prostu nie wiem, odpala mi się taka dziwna fobia przed tym. Zawsze czułem,
Mordini, to nie jest fobia, to wkurwienie tiktokerki, bo chuj im wypada z ręki, Mordini. <laughs> On by tak powiedział, nie?
No Johnny napisał na kartce, że on powinien odpaść. Ja jestem dosyć złośliwy, może go zostawimy, co na to. <laughs> No słuchaj, no Johnny, zrobimy tak.
A.
Wróć do nich, ale jesteś zagrożony. Chodź, Kasia, do nas.
Mega.
Ja nawet nie pamiętam, Kasia, w której ty grupie byłaś dzisiaj.
I wujek Łuki powinien tak powiedzieć. Kasia, wyglądasz jak fusialka. Przechodzisz dalej. Ty, ale mister Polska to wygląda jak taka randomowa postać wklejona tam. Wygląda jak... Mnie tam by mogli wkleić nawet. mister Polska jest jakimś kurwa N P C-tem tam.
Influencerstwo nie jest dla ciebie.
Okej. No przez to, że, że tak się też do tego programu, do tego...
Dawaj wymówkę.
Słucham?
Wypierdalaj. Przepraszam.
Dawaj wymówkę.
Nie, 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 chodzi mi o to, że faktycznie czuję, nie? Że, że nie jestem tutaj...
Nie, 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 ale chodź.
Tak, ale poszła.
Czuję, że nie jestem, że nie jestem tutaj zaproszony i...
Była papryczka, nie wisiała papryczka w powietrzu, no?
A jak myślisz, jesteś dzisiaj w zagrożonych czy nie?
No tak.
No to okej, może być, może być.
Zgadłeś.
Dobra.
<laughs> Dzięki.
Miałeś wybór, wybrałeś tak.
Ja nie wiem, czy ja bym mógł dłużej patrzeć na ciebie niż pół minuty czy minutę.
Bo wkurwia mnie twoja morda.
I masz, masz coś, co nie wiem, czy to jest cringe'owe, czy to jest irytujące. Też jest bardzo dużo cringe'owych osób, którzy ja sądzę, że są cringe'owi, ale mają za tą karierę, więc to nie jest
I teraz mister Polska mówi tak, w sumie siedzę obok nich, ale wiesz, spoko, dobrze mówi.
tylko to, co ja mówię, nie? Myślę, że no, masz coś, co na co musisz uważać, żeby nie poszło za dużo w tą stronę.
No zobaczymy, czy uda ci się dośliznąć do tego drugiego etapu.
Ej, a jakby wziąć na przykład mnie tam, ja bym na przykład, wiesz, przychodzę i mówię tak, ogólnie kurwia mnie twoja morda, zagrożeni.
Ale jeżeli to będzie tak wyglądać, to, to może być różnie. To chyba tyle. No dzisiaj jesteś bezpieczny.
Bezpieczny jesteś, no.
No.
Ale faktycznie, kurwa, mister Polska wygląda jak Bagietson Michael. Ty, no ale kurwa wygląda jak on trochę. Ja pierdolę.
No dzisiaj przechodzisz dalej, moja droga. Widzimy się w kolejnym, kolejnym etapie.
Pola już wygrała? Zlikowane zostało? Nie no, nie wydaje mi się, żeby wygrała.
Nie możesz tylko liczyć na swój talent, wiesz, ludzie będą wchodzić ci w dupkę, ci mówić, jak jesteś zajebisty, ale przyjdzie moment
Ej, co oni pierdolą? Przecież on jest najlepszy tam, oni mówią tak. On jest, on zajebiście mu poszło i mówią tak. Nie możesz wszystko na swój talent położyć, musisz ciężko pracować. Co oni kurwa gadają? Co oni gadają?
i też się skupić na to, że trzeba zapalać.
Spróbować podziałać trochę z kamerami, bo być może to jest po prostu twój problem, nie? Skoro nie możesz się otworzyć. Więc Johnny, przykro mi, ale odpadasz z programu.
Co jest kurwa? Już go wyrzucili? Johnny! Co ja numer do Johnny'ego. Co jest kurwa, ty? Przecież jest taki charakterystyczny. Co oni robią? A ty co wyniosłeś z twoje pięć minut? No z, kurwa z pięć koszulek i kilkanaście but tych yy, puszeczek napojów ekipy dałem mamie. To wyniosłem. I murciks. To są rzeczy, które wyniosłem. Kabli R J czterdzieści pięć nie było niestety.
Do hotelu razem z uczestnikami wróci Radek.
Jest!
Oliwia, odpadasz. Bardzo mi przykro.
Ja pierdolę. Ty, ja w ogóle nie pamiętam, jaki ona ma głos. Ona tylko i tak, okej. Ramus, nie? Okej.
Taki mały upominek od nas, dzięki jeszcze raz.
Leć do Natalii.
Naprawdę super było was naprawdę.
Ciebie też.
Popatrz na nich. Mocna grupa jest, nie?
No, mocni są. Także to by było tyle z oglądania. Zobaczmy, jakie są komentarze. O, dam se lajka, co ja.